Proszę go natychmiast wyprowadzić z sali rozpraw. Na salę rozpraw. Panie Cysewski, czy pan chce również opuścić salę rozpraw?
Moim obowiązkiem jest utrwalenie.
To proszę to wyłączyć.
Ja odmawiam również, Wysoki Sądzie. Nie mam innego wyjścia.
Proszę.
Ja tu jestem jako dziennikarz, muszę utrwalić to, co istotnego, to, co się dzieje na sali.
Panie Cysewski, sąd się jeszcze nie wypowiedział pańskim wniosku. Albo pan to wyłączy, albo pan opuści salę również.
Bardzo mi przykro. Chciałbym utrwalić moment wyprowadzania publiczności z sali, gdyż
Panie Cysewski, czy ja mówię nie po polsku?
mówi pan po polsku, tym niemniej odmawiam wykonania tego polecenia.
Cieszę się, więc proszę to wyłączyć.
Odmawiam wykonania tego polecenia. Nie mam innego wyjścia.
Dobrze. W tym momencie
Znaczy, no, trzeba mnie wyprowadzić, nie wiem, ma pan mnie wyprowadzić.
Cysewski,
Proszę mnie skuć na przykład
Mariusz Cysewski.
Mariusz Cysewski włączył kamerę.
Co ja mam robić? Jak, należy?
Przewodniczący
Skucie trzeba. Środki przymusu.
poinformował Mariusza Cysewskiego, iż sąd się jeszcze nie wypowiedział w przedmiocie zezwolenia na nagrywanie obrazu i dźwięku. W związku z tym jest proszony o wyłączenie kamery. Mariusz Cysewski oświadczył, iż odmawia wyłączenia kamery. W tej sytuacji
W celu utrwalenia
przewodniczący wezwał Mariusza Cysewskiego do niezwłocznego opuszczenia sali rozpraw. Panie Cysewski, pan opuści.
Ja przepraszam, panie przewodniczący, moje nazwisko Jan Bączek,
Ja panu głosu nie udzieliłem.
ale pan łamie podstawowe prawa dziennikarzy.
Ja panu głosu nie...
No ja wzywam policję w trybie artykułu trzysta cztery paragraf dwa, że tutaj dzieją się parodie.
Ja panu głosu nie udzieliłem. Panowie, tego pana proszę wyprowadzić natychmiast.
Sąd. Wysoki sądzie, proszę, policja, szanowni państwo policjanci, w trybie artykułu trzysta cztery paragraf dwa informuję, Górzyński, Górzyński, Górzyński.
Panie Górczyński, jeżeli pan natychmiast nie zamilknie, zosta- pan również opuści salę rozpraw. Zrozumiał pan? I sprawa się odbędzie pod pańską nieobecność. Czy to jest jasne?
Nie, to ja wyłączam ten sąd z uwagi na to, że sposób niedopuszczalny, stosuje, stosuje semantykę nieadekwatną do tego stanu rzeczy, ponieważ nawet nie jest w stanie odróżnić kulturalnego wejścia od wtargnięcia.
Proszę tego pana wyprowadzić i pana Cysewskiego również proszę wyprowadzić.
Jeżeli ktoś ma dylematy natury tak fundamentalnej, ma takie kłopoty z percepcją,
Panie Cysewski, ja panu głosu, panie Górczyński, ja panu głosu nie udzieliłem. Proszę, zam, proszę zamilknąć i usiąść.
ale to i Wysoki Sąd nie będzie do mnie mówił milczeć.
Proszę zamilknąć.
Wysoki Sąd podlega takiemu samemu prawu jak ja.
Proszę poprosić obronę. W tym miejscu oskarżony, wnioskodawca Górzyński zaczął się awanturować, krzyczeć.
Nie, Górzyński Janusz domaga się wyłączenia sądu z uwagi na to, że dopuścił się przestępstwa nadużycia władzy.
Tego pana proszę również wyprowadzić, pana Cysewskiego też.
Proszę sporządzić protokół w trybie artykułu trzysta cztery paragraf dwa, ponieważ sąd dopuścił się nadużycia władzy, czyli dopuścił się przestępstwa
Proszę go wyprowadzić.
Panie przewodniczący, ale pan łamie prawo.
na podstawie artykułu dwieście trzydzieści jeden.
Na litość Boga, jak pan może tak
Przepraszam, został
Jest to
postępować?
złożony, jak słyszałem, wniosek o wyłączenie sądu.
przestępstwo zuchwałe, popełnione na oczach wielu ludzi.
Proszę o
Proszę go wyprowadzić. Jeżeli,
Nazwisko pan, pan, proszę pana.
Tu jest mój numer.
Dobrze, spisujemy.
Pana, proszę bardzo.
Proszę pana, nie, nie przyjmuje pan ode mnie zawiadomienia o przestępstwie stanu sądu?
jeżeli ten pan nie opuści natychmiast sali rozpraw, proszę użyć środków przymusu bezpośredniego.
Proszę pana, to pan jesteś funkcjonariuszem, to jeszcze mamy przyjść jakieś specjalne...
Przepraszam, został złożony wniosek o wyłączenie sądu. Proszę pana, proszę takich gestów w stosunku do mnie nie stosować.
Proszę wyjść.
Proszę pana... Yy, już.
Pana tego pana też, pana Cysewskiego również proszę wyprowadzić natychmiast.
Poproszę o długopis. Poproszę o długopis i karteczkę.
Panie Przewodniczący, został złożony na litość Boga wniosek o wyłączenie składu sędziowskiego.
I numery służbowe funkcjonariuszy. Odmawia pan przyjęcia zawiadomienia o przestępstwie,
Nie
Jestem
tak?
może pan
dziennikarzem, wykonuję swoje obowiązki
Dobra.
Jest to przestępstwo artykułu trzysta cztery, proszę pana.
i działam w ramach tego. W moim przekonaniu sąd popełnia przestępstwo wyłączając.
Sąd postępuje przestępstwo, a pan,
cztery trzy piętnaście.
Tak jest.
proszę pana, nie szkodzi.
To się skończy, panowie, tym, że ja wyłączę jawność tej rozprawy i wszystkich was wyproszę.
Odmawia pan przyjęcia zawiadomienia o przestępstwie sądu. Proszę pański numer służbowy. Proszę bardzo. Ponieważ ja temu panu, pan jest takim świadkiem, składam...
Proszę tego pana wyprowadzić i na korytarzu to załatwić.
Już wychodzę. Już wychodzę, nie ma problemu.
Tak, proszę pana wszystko.
I pana Cysewskiego również.
Proszę?
Proszę.
Aha.
Ale panie Przewodniczący, został złożony wniosek o wyłączenie pana.
Składa pan wniosek o wyłączenie sędziowskiego.
Jeżeli pan jeszcze raz odezwie się, zostanie pan również wyproszony z sali rozpraw.
Ja zawiadamiam prokuratora generalnego.
Pan.
Pan się nazywa? Może sfilmujecie.
Sierżant Biskup Ireneusz. Tutaj, proszę bardzo, to jest mój numer. Proszę opuścić salę rozpraw.
Ja odmawiam.
Proszę bardzo.
Odmawiam opuszczenia sali.
Zostanie pan wy, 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 wy...
Kat robi to, co mu każą, ale wie pan, ja, ja też robię to, co muszę.
Proszę, niech pan to odłoży, bo szkoda tu sprzętu. Przepraszam.
To jest bezprawie, proszę pana.
Jeszcze Polska nie zginęła. Panowie.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Torba, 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 torba.
Gdzie pan, gdzie, gdzie pan mieszka?
Sam?